Czeska marka zrobiła świetną robotę, konstruując samochód jednocześnie funkcjonalny, praktyczny, doskonale wyglądający, wygodny i w tej wersji, którą pokażemy Wam dzisiaj, także między innymi oszczędny. Skoda Octavia e-Tec, czyli Skoda Octavia w wersji z miękką hybrydą. Jaka jest miękka hybryda? Jakie daje korzyści? Zobaczcie. W gamie Skody to Octavia jest tym modelem, który ma najwięcej wersji silnikowych. Tutaj możemy wybrać zwykły silnik benzynowy, możemy wybrać hybrydę plug-in, możemy mieć diesla i możemy mieć taki samochód jak ten, czyli auto z miękką hybrydą. Silnik Skody Octavii e-Tec jeden pięć T S I, czterocylindrowy, sto pięćdziesiąt koni. Pod fotelem pasażera mamy baterię o pojemności zero przecinek sześć kilowatogodziny. Daje pięćdziesiąt niutonometrów gratis boostu podczas przyspieszania, co się może przydawać, kiedy wyprzedzacie na przykład kolumnę tirów. Miękka, cicha praca, oszczędność, czego chcieć więcej. Miękka hybryda oznacza korzyść w postaci żeglowania. Co oznacza żeglowanie? Żeglowanie to poruszanie się ze stałą prędkością, kiedy puścimy pedał gazu, ale bez obaw, kiedy tylko wciśniemy go ponownie lub naciśniemy hamulec, silnik błyskawicznie włącza się ponownie. W tych chwilach samochód oszczędza paliwo. Jakie są oszczędności? W naszym, e, teście jeździliśmy tym samochodem zarówno po Warszawie, jeździliśmy tym samochodem po innych miastach Polski i przyjechaliśmy tym samochodem na Mazury. Średnio stupięćdziesięciokonne auto ze skrzynią D S G spaliło nam sześć i pół litra.
Poza wieloma praktycznymi rozwiązaniami w Skodzie Octavii znajdziemy też styl. Kilka rodzajów materiału i faktur na desce rozdzielczej. Mamy podświetlenie ambientowe, które możemy ustawić w zależności od naszego nastroju, jakiego ma być koloru. Wirtualny kokpit, ponad dziesięciocalowy ekran, którym możemy sterować, ale są też tradycyjne przyciski dla tych, którzy lubią tradycyjne rozwiązania. Dwuramienna kierownica bardzo fajna, wygląda jak zawieszona w powietrzu. Jasna, ciemna tapicerka może być skórzana, materiałowa, w zależności od tego, jakie rozwiązania preferujecie. Dwa wejścia U S B C, ładowarka do telefonu. To maleństwo to jest dźwigienka skrzyni automatycznej D S G, Shift by Wire sterowanej elektronicznie. Także na tylnej kanapie będzie wygodnie, niezależnie czy usiądą tutaj dorośli, czy wyrośnięci nastolatkowie, czy dzieci w fotelikach. Dodatkowo trójstrefowa klimatyzacja, podgrzewane tylne siedzenia, tak też może być. Jedną z najważniejszych cech Skody Octavii, niezależnie czy to miękka hybryda, czy inna jednostka napędowa, jest bagażnik. Czy to liftback, czy to kombi, jest ogromny i zmieścicie tutaj wszystko. W liftbacku ma sześćset litrów pojemności. Samochód z miękką hybrydą występuje w dwóch wersjach silnikowych: jeden zero T S I plus skrzynia D S G i jeden pięć T S I również ze skrzynią D S G. Skrzynia D S G jest tutaj takim bonusem, dodatkiem do tej wersji. Można powiedzieć, że miękka hybryda to jest taki wstęp do elektromobilności. Tutaj możemy tego spróbować i zobaczyć, jak to się sprawdza w praktyce. Skoda Octavia, silnik jeden pięć T S I i miękka hybryda to samochód, którym przejechaliśmy około tysiąca kilometrów. Płynność jazdy, taka gładkość, no i dodatkowo uniwersalność, praktyczność, z której słynie Skoda Octavia od zawsze, w tej generacji również. Jeżeli rozważacie zakup samochodu rodzinnego, samochodu do firmy, to Skoda Octavia z miękką hybrydą w wielu rolach spełni się doskonale.